Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię, serię markowania szóstek. Jak wiecie, wszystkie piątki drzewkowe zostały przeze mnie zmarkowane. Materiały ze wszystkich maszyn drzewkowych ukażą się na moim kanale z tego względu, żeby każdy mógł znaleźć sobie czołg dowolny, drzewkowy, wiedzieć, jakie założyć moduły, jaką załogę, w jaki sposób go można zmarkować, w jaki sposób można nim grać, żeby grało się przyjemnie. Dzisiaj 40 TP Habicha, dwie bitewki, bitewka z markowania, oczywiście polska, fajna konstrukcja, którą gra się przyjemnie, fajny Magic z fajnym działem, więc zapraszam.
Shall we begin?
Mały wstępik, porozmawiamy sobie o samej konfiguracji tego polskiego meda, jak nagra się nim najlepiej. Od Was chciałbym tylko Was poprosić, żebyście dali znać w komentarzu, jaki Wy pierwszy czołg zmarkowaliście. Jestem bardzo ciekawy, jakie maszyny u Was poszły na pierwszy ogień. Jeżeli chodzi o 40 TP Habicha, udało mi się go zmarkować 92 bitwy. Grałem tutaj na dwóch perkach i na modułach takich jak dosyłacz, optyka, żeby dobrze się go zmarkowało, ze spota, żeby troszeczkę nam poleciało i oczywiście wentylacja. 60% zwycięstw, 3594, no prawie 3600 WN8, 1400 średniego damage'u. Nie jest to jakiś ogromny wynik, ale czołgiem naprawdę grało się przyjemnie. Fajne, fajne ma działo. I teraz, jeśli przejdziemy do samego Habicha, najpierw spojrzymy sobie na model. Zobaczcie, 156 penetracji ma na zwykłym pocisku, więc nie jest źle, ale czołg jest papierowy. Jest to papierowy medzik i niestety, jeżeli chcemy nim pograć w pierwszej linii, to czasami możemy bardzo szybko wrócić do garażu, jak się zaświecimy. Wchodzi tu wszędzie i wszystko, poza HEK-ami oczywiście, ale naprawdę ciężko, ciężko grać nim w pierwszej linii, raczej to jest czołg wsparcia, musimy kombinować i grać z drugiej linii, a możemy tutaj pograć też na wieżę, bo mamy tutaj 8 stopni opuszczania działa, mamy fajne działko, 240 damage'u przy fajnych APCR-kach na goldzie. Jestem strasznym, no uwielbiam grać na PCR-ach, są to dla mnie najlepsze pociski w grze. Bardzo szybkie, bardzo fajnie się strzela z daleka na tym czołgu. Można troszeczkę pokamić. Co prawda rozrzut, widać tutaj, to prawda mam już smalec założony, rozrzut 0,36, czas celowania 2,48, ale naprawdę działko jest bardzo fajnie, przyjemnie, bardzo fajnie się robi damage. Przeładunek około 8 sekund, zasięg widzenia podstawowy 360, na optyce i odpowiednich perkach uzyskujemy maksymalny zasięg, więc można tym fajnie pograć i można fajnie poświecić. Czołg jest bardzo, bardzo przyjemny. Zaczynajmy, wchodźmy do bitewki.
Eńsk 40 TP, początek bitwy. Oczywiście nie jadę tym na przepychacz, z tego względu, że granie tutaj na D2, D3 czasami są takie rasze, że można bardzo szybko wyparować. Przeciwnik robi naprawdę głupoty, ale czasami też mu to wychodzi, więc zawsze jadę na początek w okno, szukam jakiegoś czołgu, który przejeżdża, żeby za darmo oddać 1-2 strzały. Tutaj ostrożnie na początku, bo jest IS, ale jest na stoku, pokazuje mi to protanki, że nie ma topowego działa. Bardzo przydatny modzik. No i na razie czekamy na przeciwnika. Ten IS coś zaczyna wyjeżdżać bokiem pod nas. Darmowy damage, bardzo, bardzo fajnie. Widać, że gracz troszeczkę za szybko poszedł do góry i nie ogarnia. Gra na tierze siódmym, nie wie, co to side scrap. Strzały bokiem, no tutaj fail. No i czekamy, zobaczymy, czy ten IS znowu się wychyli, ale akurat wyjeżdża T-150. Bardzo przyjemny strzał, 248, bardzo fajne losowania też. Zobaczcie, na goldzie nie ma problemu, T-150 też ją markuję właśnie teraz. Bardzo słaby pancerz, fajne działo ze słabym pancerzem i zobaczcie, jak go mocno obiłem. 1187 damage'u na początek. IS tutaj coś kombinuje, ale jest, o, tutaj Komet rotuje na drugą stronę przez środek. 1400. No naprawdę fajna strzelnica. Jakbyśmy strzelali do kaczek. Wyjazdy bokiem. 1924, 3000 WN8. Bitwa już widać, że będzie wygrana. Co prawda przeciwnik wjeżdża nam na plecy, więc Komet tutaj objeżdża bokiem. Zastanawiam się, jak podjechać, bo zielone zaraz padnie, żeby nie wjechali nam na plecy, bo to jeszcze można przegrać. Tutaj ustawiam sidescrapa, widziałem, że będą tędy podjeżdżać. Więc jedzie Rudy, ale Komet tutaj ma na mnie bicie, trzeba się troszkę cofnąć. No Rudy ma fajną penetrację, bez problemu się wbija. Ustawiamy sidescrapa, ding dong i kończymy Rudego. Tutaj musimy teraz uważać. Dobrze, że tamte czołgi na zielonym się zatrzymały, bo jakby wszystko we mnie wjechało, to też by był garaż. Tym nie digniemy. Tutaj Komet próbuje przejechać. Strzał taki trochę na ślepo, 228, 2400 damage'u, 5000 WN8. Komet się zablokował. No, przeciwnik tutaj nie postawił jakichś, no naprawdę ciężkich warunków. My natomiast już tutaj musimy zdekapować. Próba strzałów te T20 zasłonięte. Niestety nie weszło. Źle troszeczkę przymierzyłem. Zaraz poprawimy.
Pięknie weszło, 252. Strzał troszkę na ślepo, ale ładnie wchodzi. No i bitwa wygrana. Trzeba jeszcze poszukać gdzieś damage'u. Bardzo, bardzo szybka bitwa. Zobaczcie, jak przeciwnicy się ulali, wyjeżdżali pod lufę. I tacy gracze bardzo szybko robią te maszyny i wchodzą na dychy i robią to samo. Czasami granie na dziesiątkach 2-3 minuty i jest game over. Nawet jeżeli coś potrafimy, to nie możemy zrobić, no bo jak wjedzie na nas kilku przeciwników, to nie dajemy rady. Został jeszcze lajcik i helkacik. Mamy 3000, 9000 WN8. Bitwa na MK, ale to przeciwnik sam nam pozwolił. Zobaczcie, prawie bez straty HP udało się postrzelać. Tutaj jeszcze zobaczymy może, czy dogonimy tego T71. No, ale lajcik już nie wie, co ma robić, ginie. No i został gdzieś przykampiony Hellcat w samym narożniku mapy. Szkoda, że tutaj nie wiem, czy zdążę dojechać tego Hellcata jeszcze. Jest, próbuję skupić, skupiam, skupiam. Widać, że tutaj bardzo długo ten czołg skupia na duże odległości. No, pociski lecą szybko, ale skupianie jest na pewno troszeczkę za duże. Przejdźmy do następnej bitewki, gdzie już zmarkowałem czołg. Zapraszam. A, jeszcze wam pokażę screeny końcowe. Nic tutaj oczywiście MK, pierwsza oznaka biegłości, dlatego tą bitwę brałem. Było dużo lepszych bitew, no ale tu akurat wpadła MK na pierwszej odznace, High Caliber. Bardzo, bardzo fajna, prosta bitwa. VZ, Polak zrobili swoje, drużyna nie zagrała źle. 14 na 14, bardzo fajnie z bliska się strzela tym czołgiem. Bitwa oczywiście na minus. Niestety granie na goldzie bez włączonych rezerw powoduje, że nie zarobimy na tym czołgu. Pociski są drogie, 4000 kosztuje jeden pocisk, więc troszeczkę trzeba na nie wydać, ale ja uwielbiam naprawdę te PCR-y. I teraz lecimy do bitwy, z której zmarkowałem maszynkę. Mapa Przełęcz, Habicha. Lecimy oczywiście na środek. Czekam na początku zawsze tutaj, jak się rozjedzie nasz team, jak się rozjedzie przeciwnik, żeby nie pojechać na przykład na zielone, a tam wyskoczy 6 maszyn i wracamy do garażu. Tak samo z drugiej strony dzikie rasze są tutaj bardzo częste. Tutaj chciałem Wam podpowiedzieć, że można wjechać na tą półeczkę. W wielu teraz bitwach już wjeżdżam i z góry można fajnie postrzelać. Czekam oczywiście na przestrzał. Light fajnie podjechał, stąd też moja decyzja, żeby tutaj stanąć. Może coś się zaświeci, oddamy jakiś darmowy strzał.
No i chodzi elegancko. Niestety przeładunek nam nie pozwolił oddać drugiej strzału, chociaż te M6, no zostały mocno te czołgi obite. Problemem tutaj jest to, że nasz light świecił ich przejazd, a zjazd lighta przeciwnika w dół umożliwił nam postrzelanie w tamte maszyny, z tego względu, że lepiej jest się zatrzymać, podjechać tutaj pod te drzewka, które widać przy moim celowniku i pospotować cały przejazd. Wtedy można zrobić coś po spocie. Zjeżdżając w dół, zjeżdża się ogólnie w drugiej fazie bitwy, jak już wszyscy przejadą, żeby wyświecić to, co stoi na półce, a u nas, zobaczcie, na półce stoi pół drużyny, drugie pół stoi, czeka na podjazd przeciwnika od linii D, a light pojechał sam, ulał się na linię J. Stąd no właśnie granie lightami wymaga dużego doświadczenia i strasznie to widać, jeżeli tacy gracze dochodzą bardzo szybko do dziesiątek i później bitwy są przegrywane, bo ogarnięty light przeciwnika wycina całą, wysfotuje w sumie całą naszą drużynę. Błędów jest niesamowicie dużo. Zielone pada, ale zielono od strony jedynki jest bardzo łatwo bronić. Widzę to, więc podjeżdżam pod spota, żeby te czołgi wyświecić. Jest dużo czołgów na półce. No i podjeżdżam. Co prawda jest ten lajcik, więc troszeczkę to niebezpieczne było, ale podjechałem. Wyświeciłem szóstkę, nikt do niej nie strzela. 200 damage'u. Jest T34, nikt do niego nie strzela, nie chcę go wpuścić na zielone, stąd oddaję ten strzał, żeby nie podjechał linią krzaków, nie wyświecił wszystkich naszych maszyn. Niestety dostaję spota, no to było oczywiste, zbyt mała odległość i obrywam. Dobrze, że tylko raz, że drugi raz się dingnął, tutaj ładnie skontowany jechałem. Arta zaczyna we mnie łupać, robi się już nieciekawie. Bitwa wygląda źle. No i teraz stwierdziłem, że trzeba tego lighta pokarać, żeby nie świecił nam tej półeczki, bo mogliby nas wyciąć. No i raz, 240. No LTG nie ma pancerza, żeby dignąć, to nie jest LTG. Gasnę, żeby arta mnie nie przyłożyła. Tutaj można bezkarnie podjechać i skontrować tego lighta od tej strony prawej, bez oberwania właśnie od tych TD-ków. Łapię go na gąsce, pyk, cofam się, żeby wystawić tylko wieżę. Dingam, kończę lighta, ale przyjmuję od arty. No niestety FV bardzo często strzela i ma bardzo fajną wrzutę, ale za to musi podjechać na close, żeby coś trafić. No i teraz sytuacja wygląda tak. Zielone, podjechała Pantera, no ale pod KW2 no Leosia to było troszeczkę nierozsądne. Lepiej było spotować z daleka i wystrzelać ich na dojeździe, wpuścić ich po prostu. Druga strona, tam jest zbyt wiele maszyn przeciwnika. KW-85 też chciało postrzelać z mostu, też się ulało. T-3485 też wyjechało na środek, w tym przypadku też to jest trochę bez sensu, bo po prostu czołg się ulewa. No, KW-85 nie ma. Na szczęście skończył tego TDK. No i co? KW2 podjeżdża z drugiej strony. Zastanawiam się, czy na niego nie wyjechać, ale nie chciałbym przyjąć. On jakby mnie przebił, a mógłby mnie przebić z dużą pewnością, wróciłbym do garażu, więc nie chcę zaryzykować przyjęcia tego strzału. Na szczęście fajnie Su-100 kończy tego TDK. No i teraz co tu zrobić? Widzę, że pada druga strona, czyli linia B. Jest tam wiele maszyn przeciwnika. Nasze TDK są obite i Magic, więc no, zapada decyzja, żeby podjechać tam pomóc, bo jakby podjechali na tą górkę i wjechali tutaj na linię 2B, mogliby wystrzelać. Tutaj jest Su. Przepycham się z nim, nie zauważyłem go w tych krzakach, patrząc właśnie na tamtą stronę, ale Su jedzie ze mną. Bardzo, bardzo fajna decyzja. Myślałem, żeby wjechać właśnie w krzaki, zrobić double busha i postrzelać sobie troszeczkę bez spota, bo tam jest KW3, która przebija nas bez problemu. Zresztą J-Panther też i Pantera też nie ma problemu, żeby przebić ten czołg, ale przeciwnik podjechał już za blisko, więc nie chciałem ich puścić. Stąd podjazd tutaj. Tutaj można pograć troszkę na wieżę, wychylić się, oddać snapa. A bardzo fajnie, light co prawda, ale bardzo fajnie podjeżdża z tyłu Su i będziemy świecić. Mamy 1000 damage'u. No ten pierwszy strzał to fail. Tutaj już po spocie wpada, panterki nie ma, jest KW3. Nim trzeba bardzo ostrożnie, jest panterka. Widzicie, light nas przebił, no my karamy tu panterkę. Mamy jeszcze HP, żeby raz przyjąć. KW3 podjeżdża agresywnie, no on ma pancerz, skontowany to jest problem. Widać, nie przebito pancerza, ale mamy Su-100 z tyłu, który nie ma problemu, żeby go przebijać. No tu powinno wejść, niestety gdzieś pocisk zszedł. Niby na zielono się świeci półeczka, ale teraz już wchodzi, 252, poprawia arta, mamy 1000 po spocie, 1900 damage'u. KW3 nie ma. No i teraz podjeżdża mi na plecy Leoś. Na szczęście na stoku, bo mógłby nas wykończyć.
Nie ma topowego działa. No i zostają dwie artylerie i magazynek. Mamy 5000 WN8, 3000 łączonego. Już wiedziałem, że czołg jest zmarkowany. Nawet za bardzo, 96% nabite. Bardzo szybko się markuje ten czołg. Jest bardzo łatwy w markowaniu i przyjemny. Naprawdę fajnie mi się tym czołgiem grało. Sama siódemka już później, którą markowałem, niby jest czołgiem ciężkim, a papierowa jest tak samo jak ta szóstka, więc siódemeczki zresztą zrobimy osobny materiał. Ważne jest tylko to, żeby właśnie jeździć tutaj na optyce i mieć maksymalny zasięg pola widzenia, a wtedy nie jesteśmy gdzieś wyłapani na dojeździe i ostrzelani przez przeciwnika, a my nie możemy ich wyspotować, więc polecam. Tutaj Hatek podjeżdża agresywnie. Muszę Wam powiedzieć, że też troszeczkę za późno zauważyłem, że nasze Su-100 ma 7 kili, a zostały 3 czołgi przeciwnika i mógł zrobić pula. Dlatego Su ciśnie środkiem, podjeżdża Hatek, który w tej bitwie praktycznie nic nie zrobił. Goni po te arty. My bardzo ładnie z tym Su wybroniliśmy na naszą bazę. No i lecimy. Hatek jest pierwszy. No, Su jeszcze obrywa. Pompuje go z góry magazynek. Widać, że jest na półce. Hatek strzela. Kończy artylerię. Su już nie zrobi pula, ale jeszcze Waltersa może wcisnąć. Ma 8 kili. Została jedna arta. No i pisze, że może zrobić 9 kili. Więc stwierdziłem, że mu oddam give me 9. Oddam mu tego killa, jeśli będzie okazja. Hatek, zobaczcie, nie szuka arty, kapuje bazę. Chociaż powiem wam, że ten EV jest bardzo szybki i mógł spokojnie już pojechać na naszą bazę, mógł już być daleko. Prosi, please, więc podjeżdżam do góry, może wyświecę i na pewno zostawię mu tego 9 killa. Ja już mam 27 medali Ridleya Waltersa na tym koncie przy 16 tysiącach bitew, więc jeden w tą czy we w tą też by mi nie robił różnicy, a widać, że gracz bardzo chce mieć te 9 kili. Czołg już ma zmarkowany i tak już byłem zadowolony, że można odpływać siódemkę. No i co? Szukamy tej arcioszki.
Uciekła, nie uciekła, schowała się. Chatek kapuje bazę. Ja podjeżdżam na górkę. Myślałem, że gdzieś tutaj goni właśnie przez wodę. Maksymalny zasięg widzenia, a on się schował tutaj z boku. Spotuję sobie, żeby ściągnąć pewnie tego kapa, bo za to jest sporo WN-ki. To zdekapowanie bazy. Su spada. <laughs> Mocno, mocno zostaje na low i przez to nie może przyjąć od arty. Będzie miało problem, żeby skoczyć tą arcioszkę, bo on już jest na hita. Tyle to wystarczy trafić w czołg, żeby skończyć. Chatek stoi dalej, kapuje. Ja też nie zjeżdżam, nie ma sensu. Chciałem, żeby te Su samo się pobawiło, skończyło tą artę. W sumie przy dobrym losowaniu może i na strzał by udało się skończyć. No ale te Su, Arta gra dosyć dobrze. Su nie może się złamać. Nie ma depresji, boi się. Arta nasza łupie, ale też nie ma wrzuty. I podjeżdża Chatek. Ja mam 240 na strzał, Arta ma 315, więc teoretycznie mógłbym jeden strzał oddać jeszcze. No i podjeżdża Chatek na pewniaka. Ma zbyt dobry pancerz, żeby Arta go przebiła. No 170, stawia go na gąsce, Su zjeżdża. <laughs> Arta wymija jeden czołg, Arta wymija drugi czołg. No to gąska. No i Su kończy. Udało się, zrobił 9 kili. Chłopak zadowolony, my zmarkowaliśmy, wszystko jest elegancko. Zapraszam na screeny końcowe. 3,5 tysiąca łączonego dało nam M-kę. Bardzo łatwo się bija na tym czołgu M-ki, bardzo wiele ich miałem. Też 3 odznaki biegłości. Bardzo przyjemna, fajna bitewka. Bardzo przyjemny czołg. Zobaczcie, 14 na 12 tam na KWK tylko się odbiliśmy. Bitwa oczywiście na minusie. Pamiętajcie, zostawcie mi tą łapeczkę, zostawcie mi subika, pomoże mi to w rozwoju kanału i na pewno chciałbym się dowiedzieć, jaki wy pierwszy czołg zmarkowaliście na swoim koncie. Piszcie w komentarzu pod filmem. Dziękuję, see ya i do następnego.